Hej widzowie, w tym odcinku pokażę wam moją karty piłkarskie i dajcie znać, jaki klub wolicie, czy FC Barcelona, czy Real. Jak FC Barcelona, to zostawcie suba, jak Real, to zostawcie lajka. A my już przechodzimy do odcinka. Dzisiaj wam pokażę karty z roku 2024. W tamtym roku zapomniałem wam pokazać, więc w tym wam pokażę. To są wszystkie karty, tam mamy Polskę, Portugalię i inne tam takie rzeczy. Więc zaczniemy sobie od pierwszej strony. Na pierwszej stronie mamy Lewandowskiego i drugiego Lewandowskiego, tylko w innym ubraniu. Tu mamy Ronaldo z Portugalii. Tu mamy Dalot. Dalot, tak, Dalota mamy. Tutaj też mamy Dalot. Tu jest akurat do Diego Costa. Tu mamy Kanę. Tak wygląda Rice. Tak wygląda Jund. Tak wygląda Brian Laudrup. Haaland. Czekajcie, o. Czekajcie, światło wam tak zrobię. O. Haaland. Tego Degard. Degard. Więc no. Tu mam lampkę jak coś, więc świeci mi, bo jest już strasznie ciemno, patrzcie. No, więc ciemno jest strasznie. Tu mamy Ketelaere, Ketelaere, coś takiego. Tu mamy Lukaku. Tu mamy z Francji Tchouameni. Nie wiem, jak się to czyta. Benzema. Benzema tutaj mamy. Tu mamy z Niemiec już bramkarza. Tu jest Kahn. Kahn, tak. Tu mamy Mertesacker. Wiem, trochę długie to jest. Te, o, co polecimy. Tu mamy Merię. Merię tutaj jest. Tu mamy kolejnego bramkarza. To jest właśnie N U R. N U R. Wiem, trochę dziwna nazwa. Kolejne karty to mamy tutaj takie. Tu mamy z tych Chorwacji.
Tu też Chorwacja jest, czekajcie. Tutaj na dole mamy z Chorwacji. Tego kraju akurat nie znam. Jak ktoś zna tego piłkarza i tego, to niech da lajka albo subika. Tu mamy z Szwecji. Szwajcarii, sorry. Takiego. Takiego. I takiego. Kolejny to będzie z Hiszpanii Iniesta. Iniesta. Tutaj mamy kolejnego bramkarza z Hiszpanii, Simon. A tu mamy już napastnika, czekajcie, o, światło wam dam. Tutaj nie mam karty. Gdzieś mi się zapodziała, muszę ją znaleźć. Oj, czekajcie. Mamy takiego. Kolejny to jest, czekajcie. O, taki. Tutaj macie dwóch. Z Rosji chyba. Kolejne to będą. Tych krajów akurat nie znam, bo nie znam się za bardzo na krajach, ale nie znam tych krajów, serio. Nie powiem wam, z jakiego kraju są. Ale tutaj mamy już Czech. I takiego, nie wiem właśnie też tego kraju. Nie znam. Nie znam trochę krajów tutaj, więc no. Tutaj mamy kolejnego, tego <laughs> też nie znam kraju. No, tutaj mamy, czekajcie. O, takiego. Lenjani. Nie znam go. Znaczy, nie znam kraju jego. Tu mamy z Litwy. A tu mamy, nie wiem właśnie teraz, nie powiem wam, widzowie. Tu mamy takie, nie wiem jak ten. Tutaj macie takiego. Takiego, takiego. I takie. Tutaj mamy kolejne. Tu mamy z Ukrainy, a tu z Szwecji. A tych nie znam akurat krajów, ale mi się bardzo fajna flaga jest, więc no. Tu mamy kolejnego, tego nie znam, ale tego Austria. To będzie Austria, tak na pewno. Tych nie znam krajów. Tu mamy takie, tego na razie nie liczcie. To są inne karty, więc no. Tu mamy Włochy. Z Włoch, czekajcie. No. Tu mamy takiego właśnie. I takiego. Nie pamiętam, jak się nazywali właśnie. Tu mamy kolejnego z Włoch. Tu mamy z FC Barcelony.
Z Argentyny chyba. Mamy z FC Barcelony i tego to kupiłem za złotówkę. World Class. No, więc to jest moja kolekcja kart piłkarskich 2024 i poczekajcie chwilę. I jak wam się podobało, zostawcie lajka, suba i widzimy się w kolejnych filmach.